Dzień dobry, witajcie kochani, z tej strony Ewelina, witam się z Wami serdecznie. Witajcie w części drugiej. Część pierwsza <laughs> była już na moim kanale i oczywiście link znajdziecie w opisie. Dzisiaj część druga. A gdzie dzisiaj zachodzimy? Już Wam pokazuję. Już się startujemy. I za chwilkę wchodzicie ze mną. Dziewczyny, ciekawe byłyście tutaj okularów, także za chwilkę wejdziemy i zobaczymy. O, nawet tutaj widać. <laughs> Nawet tutaj widać już od razu przy wejściu są okulary, także za chwilkę poszukamy, poszperamy tam w tych boksach i zobaczymy, co tam ogólnie jest. Dobra, ja już wchodzę, zapraszam Was do środka.
Chodźcie, chodźcie, zapraszam Was do środka. Witajcie w Half Price i tutaj od wejścia mamy okulary. I właśnie były pytania o okulary. Tutaj mamy bardzo fajną rozpiskę. Chodzi tutaj o poziom ochrony UV, czyli tutaj mamy te oznaczenia. Możecie sobie tam nawet zatrzymać w tym momencie właśnie i zobaczyć, jak to właśnie wygląda z tą ochroną. Póki co pokazuję Wam już pierwsze okulary. Słuchajcie, pierwsze okulary. Zobaczcie, w jakiej cenie one były, a teraz w jakiej są. Nie będę Wam też może mówiła tutaj zbytnio, jakie to są marki. Wy widzicie, jakie to są marki, a jak nawet nie widzicie, jakie to są marki, bo wiecie, nie zawsze świeci to logo gdzieś tam z daleka. No to myślę, czy to jest aż tak bardzo istotne, słuchajcie, jakie to logo, czy zwracacie na to uwagę, czy zwracacie właśnie uwagę na to, jaka jest ochrona UV, bądź może na to, jak te okulary wyglądają na Waszych twarzach, jak one się prezentują. No, tego jestem ciekawa. Dajcie mi koniecznie znać, jak to właśnie u Was bywa z wyborem okularów, na co zwracacie najbardziej uwagę. Tych modeli okularów, no, jak widzicie, jest dość sporo i są fajnie poprzeceniane i właśnie jeżeli ktoś zwraca uwagę na tą ochronę UV, to też warto na to popatrzeć. No, ta ochrona na pewno jest tutaj. Przez takie okulary zupełnie inaczej, słuchajcie, się patrzy niż przez takie okulary, no, nie oszukujmy się, z sieciówki. No więc, dobra, zacznijmy coś mierzyć. Ewelina tutaj za chwilę coś weźmie do mierzenia, dziewczyny, ale jeszcze Wam pokazuję, że o, takie są też etui na te okulary. No nie tylko takie, jeszcze inne, ale Można od razu mieć. Dobra, więc zaczęłam mierzenie. Tutaj wybrałam sobie takie oksy. Czy ja w nich wyglądam dobrze, czy ja w nich wyglądam źle? <laughs> No to już wiadomo, że każdy tam sobie powie swoje. Jedno Wam powiem. Nie, nie były zbytnio wygodne. Dobra, więc kolejne prezentują się w ten sposób. No ale ja nie takich okularów poszukuję, więc no ciężko, słuchajcie, ciężko mi było tutaj coś wybrać. No, były też takie kolorowe, ale nie, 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 no kolorowe to chyba raczej nie bardzo. One też takie bardzo małe, wyglądały na dość małe. Spójrzcie, że te przeceny są naprawdę fajne. No i tutaj sobie wybrałam coś takiego, taki model. Myślę, że dość spoko to wygląda. Tutaj taka, można by powiedzieć, klasyka. To już taki model okularów, który po prostu, no, jak zainwestujemy w taki model okularów, to mamy go tak praktycznie na lata. I co Wy o tym sądzicie?
And always hesitating. Kryptonite desire set my heart afire.
Ja Wam co mogę powiedzieć, no to na pewno dobrze mi leżały na nosie. Słuchajcie, nic nie spadało, nic nie uciskało, więc pod tym względem jak najbardziej ok. No dobra, a może coś takiego szalonego, co? <laughs> Mierzymy, mierzymy. Więc patrzcie teraz, tutaj Wam pokażę. No i nie, kompletnie się w tym nie czułam. Nie, zobaczcie, <laughs> jak ja szybko ściągam coś, w czym zupełnie się nie czuję. Także nie, nie, nie. No dobra, czy coś jeszcze będziemy mierzyć? Co? <laughs> Jak sądzicie? Chcielibyście, żebym coś jeszcze zmierzyła? No to co? No, nie mogę się zdecydować, słuchajcie. No jest dość sporo tego wszystkiego, ale o tutaj zobaczcie, 109 zł, więc naprawdę myślę, że cena jest ok.
No nie, to też nie dla mnie. To też jakoś tak za małe, za małe, zupełnie za małe. Nic tam nie cisnęło, ale jeżeli ogólnie chodzi o sam kształt, to nie, nie bardzo. Dobra, na dzisiaj to starczy mierzenia okularów, ale nie mówię nie, powrócimy jeszcze do tego. Teraz spojrzałam na torebki. Na torebki, które, jak wiecie, królowały bardzo i królują nadal, jeżeli chodzi tutaj o lato, właśnie takiego typu koszyki.
Desire, set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Ja polubiłam od jakiegoś czasu takie właśnie czapeczki i one tutaj, no zobaczcie, ile tych czapek. Weźmy tak przykładowo sobie, o tutaj tą, widzicie. Co jeszcze sprawdzimy? Co jeszcze sprawdzimy? Słuchajcie, o, zobaczcie, jakie przeceny i rasowe niektóre te czapeczki naprawdę fajne, także można coś sobie wyłowić. Ja lubię najbardziej jesienią właśnie przełamywać te style i gdzieś te czapki u mnie wtedy się pojawiają. No dobra, ale my już patrzymy na torebki, więc torebka taka, o. I cóż, zobaczcie, ile ona kosztowała. 593 i przeceniona jak ładnie. Także no właśnie, o to chodzi, żeby coś fajnego wyłowić. Coś oryginalnego, no, coś oryginalnego w dobrej, przystępnej cenie.
Set my heart
Ta torebka podobała mi się najbardziej, najbardziej. Coś małego i ostatnio jakoś tak bardzo lubię te małe torebeczki, torebusie. No tutaj widzicie, jest cena, ale tu na tej, no nie ma ceny. Ja zaczęłam szukać, szperać, tak bardzo byłam ciekawa, ile ta torebka kosztuje, ile ta torebka kosztowała. Ten kolor nawet mi się podobał. Jak widzicie, paseczek też jest tutaj taki. No ale co? No ale ceny nie ma. Nie ma ceny, więc się niestety nie dowiedziałam. <laughs> I cóż, ruszam dalej.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire, set my heart afire.
Teraz Wam coś pokażę. Nieraz Wam też mówiłam, że właśnie w tego typu sklepach możemy znaleźć sobie fajne, nawet suknie ślubne. No i właśnie ja ją będę mierzyła dzisiaj, także później wrócimy do tego tematu.
Teraz Wam pokazuję marynarkę Guess. Tak, jest firma, jest. No i cóż, taka marynara. I też obok zobaczcie, jaki kolor. No i spójrzcie na cenę, ile kosztowała, a teraz po przecenie. Proszę. Także można coś też takiego dostać. No i ogólnie, jak wiecie, też buty, bardzo dużo butów, ale ja bym musiała tak tematycznie, wiecie, możemy odwiedzać Half Price, ale byśmy musieli to tak bardziej tematycznie, czyli torebki, torebki, okulary to okulary, jakieś ubrania to ubrania, buty to buty, no i ogólnie jakoś to po prostu, żeby nie skakać, bo to jest ogromny, przeogromny sklep, duży, bardzo, bardzo duży.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire, set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Tak przebiegam, przebiegam, oczywiście jak to Makła też nieraz robi. No ale słuchajcie, ja biegnę tutaj już do mierzenia, do przymierzalni i za chwilkę zobaczycie, będę mierzyć jedną rzecz, ale za to jaką rzecz. Jesteśmy już w przymierzalni i zobaczcie, co wzięłam ze sobą do mierzenia, a jest to suknia ślubna. Tak, pomyślałam, że zmierzę też suknię ślubną. Zobaczcie, jak ona wygląda. Bardzo ładna, bardzo ładnie wykonana. Także no tutaj nie ma zbytnio co się do niej przyczepiać. Tu u góry Wam pokazuję, jak to świetnie wszystko wygląda. Nic jej nie dolega. No i cóż, zobaczcie, ile ona kosztowała. Kosztuje 839 zł, a kosztowała 1672. Więc no, jakby nie patrzeć, teraz fajna cena, jeżeli chodzi o suknię ślubną. No dobrze, więc <laughs> mierzymy. Ja już jestem w tej sukni i powiem Wam, że no, sami widzicie. Ja nie mówię, że to może być Wasza docelowa suknia, ale nieraz tak jest, słuchajcie dziewczyny, że gdzieś tam potrzebujemy takiej właśnie sukni zapasowej.
W razie awarii, albo po prostu dziewczyny lubią się przebrać w trakcie wesela i też potrzebują właśnie drugiej sukni ślubnej. No i tak to właśnie wygląda. Tutaj Wam pokazuję dokładnie. Ona też ma wbudowany taki staniczek, z tyłu ma zamek. Myślę, że no po prostu wiecie, za taką cenę, no to myślę, że warto, bo naprawdę była wykonana bardzo ładnie, nie było to jakoś tandetnie, ani ten materiał nigdzie mnie nie uwierał, nie uciskał, nie gryzło nic mnie, ta koronka, to wszystko było bardzo ładnie wykończone. No nie mam tutaj do czego się czepiać, jeżeli chodzi o tą cenę. I to by było, słuchajcie, na tyle. Dzisiaj tylko ta sukienka w half price do mierzenia i widzimy się już na zewnątrz.
Nieraz Wam mówiłam, że właśnie w tego typu sklepach możemy wyszukać sobie czasami nawet wiecie, suknię ślubną i ja praktycznie za każdym razem, jak jestem w Half Price, to widzę różnego typu suknie ślubne. I jakby tam jeszcze bardziej, słuchajcie, poszperał, tak, to by na pewno myślę, że dużo, dużo więcej tam wykrył perełek. Takich, które nawet nadawałyby się na ślub w charakterze panny młodej, świadka, czy też gościa. No, więc jeżeli mamy taki sklep w pobliżu, no to oczywiście wiadomo i mamy czas, bo tam trzeba troszeczkę czasu spędzić, żeby coś fajnego wyszukać, to oczywiście jak najbardziej polecam tego typu sklepy. Dobrze, przytulam Was bardzo mocno, życzę Wam wszystkiego dobrego. Oczywiście te osoby, które jeszcze nie widziały piosenki mojej Ani, piosenki mojej Ani, tak, naszego wspólnego teledysku, naszego wspólnego dzieła, to oczywiście zapraszam Was serdecznie. Link będzie w opisie. No i czekajcie na kolejne nasze piosenki. Przytulam Was bardzo mocno. Buziaki wielkie. Pa, pa.